No niestety. Ja na początek odgrzeję dwa stare. Chyba nie uniosę. Nie uniosę chyba.
Jest.
Jest podłączone?
Jest.
Nie jest, nie. Dobrze, to zacznę od starszego czegoś, co już kiedyś tam wielokrotnie czytałam.
Przepraszam, ale to nie jest podłączone do prądu, prawda?
No właśnie o to się zapytałam, tak?
Tylko tak się upewniam.
No.
Ja zaraz zobaczę.
Czekaj, czekaj, bo robię sobie zdjęcie, kurwa, nie zabieraj mi teraz.
Wiem, że jest pandemia, ale miałam jeszcze jakieś plany na przyszłość, więc...
Znaczy ja bym to Kilińskiemu wyłączył, tak szczerze mówiąc. Bo...
Ale to jest wyłączone.
To zabieraj już.
Uwaga, bo Kiliński włącza.
Okej. Tak jak mówiłam, zaczniemy od czegoś starszego. Bez tytułu. Niepoprawni marzyciele nocami zaplatają pragnienia w warkocze. Niespokojnie rzucają się wyrzuceni na brzeg codzienności. W kolizji szarości poniedziałków z krwawą czerwienią serca budują swoją arkę. Niestrudzenie.